Siemaneczko, ludziska, z strony wasz host Max nie umie grać. W kolejnym odcinku Check Ina, mam nadzieję, że uda nam się teraz skończyć w sumie zasadniczo. Ile mamy jeszcze fal mniej czeka? No tak, jedziesz. Nie wiem, ale teraz się tak skończy. Bawimy się dalej oczywiście budowanie naszego imperium hotelowego, bo już tak to trzeba nazwać. O nie, trzy nie ma balkoniku. To zaraz zbudujemy balkonik, proszę. I to sobie zbudujemy tak i tak. Ty dostajesz awansik. Czterogwiazdkowe, tak? Na L. Proszę bardzo. Okej, tu dałoby się zbudować, tylko potrzebujemy tu kostkę. A, no, da się zrobić, proszę. Czy ja muszę mu dać awans? Nie, nie, tu jest inny problem. Problem jest brak tutaj. Brak tutaj. Brak tutaj, wiadomo czego. I jedna winda do góry. Też nie mogę poczekać chwilę, a się wymeldują ludzie. Okej. <laughs> Nie, nie. Okej, jeszcze zasadniczo ta fala się zaczyna, to jeszcze trzy. Łącznie trzy. No to możliwe, że skończymy nasz hotelek. Właściwie milion rzeczy potrzeba. A te potrzeby nie ma problemu z potrzebami. Dobra, oczywiście full speed ahead. Jedynka, balkonik? Okej, tu balkoniki są zajęte. Trójeczka. Widzę, że coś nie tak jest w trójeczce. Tak naprawdę to nie. No, tylko kwestia poczekania tak naprawdę. Dobra. Popatrzymy na potrzeby. To na pewno jest potrzebne. Nie ma tu żadnych problemów. Tu tak, sauny są. Sauna jest. Też nie ma problemów. O, czwórka. Balkonik się mu zachciało. Balkonik jeden zajęty, drugi mocno zajęty. Zbudować balkonik. Musimy mieć kolejny kwadrat. Tak, albo dwa pionowe. Że kwadraty mamy, to sobie zbudujemy dwa pionowe. Powinno się zmieścić.
Aha, bo musi zmieścić się tak przecież. Nie, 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 dobrze jest. To czemu nie wchodzi? Czemu nie wchodzi? Tutaj nie jestem w stanie dać. Tu się nie da. O Boże, zbagowało się chyba coś. Sorry, gościu. Będziesz musiał poczekać. Ja sobie tu zbuduję też kolejny parking, jakby co. Pa, pa. Jeszcze trzygwiazdkowy coś trzeba. Dwupoziomowy. Okej, to zasadniczo da się załatwić. Chciałeś balkonik? Nie dla wszystkich balkonik. Ile my tu w ogóle mamy wind w tym szybie? Trzeba dodać windę. Bo w tym szybie są. I też wszystkie te windy... Też te wszystkie windy będziemy leverować, dobra. Pełna para, bo tu nie ma sensu się w to bawić. Że będzie jedna kiepska winda, jedna nieszybka winda, druga szybka winda. <laughs> Żeby już mieć przygotowane windy jakby co. Czego to nie chce się ułożyć? Wiesz, patrzcie, to pasuje. I don't understand. Dobra. Bo tutaj może być, nie? No. Na pewno się da, bo tak samo zbudowane jest po tamtej stronie. To może co mam dać kostkowy? To nie może wejść. Nie rozumiem tego. No, przepalam się teraz przez pieniądze. Dobra, potrzebujemy mały na L, to budujmy. Dajmy mu awans, żeby móc zarządzać teraz tym poziomem. L potrzebuje duże L. No, jakby to powiedzieć, nie będzie łatwo postawić L. Chyba że tak. Nie, nie, też się mi nie dało. To nie dałoby nic, sobie nic nie dało. Weźmy sobie to rozwinimy, bo na pewno będzie potrzeba. Jeszcze mogę na L zwykłe. Jeszcze potrzebuję takie. To budujmy. To nie da... To spadaj. <laughs> A nie ma dojścia do windy, więc potrzebujemy takie wejście.
Weźmy mu awans. Balkoniki im się wiecznie chce. Szybciej. Och, ci ludzie. Dobra, mamy szybszą windę tutaj już. O! Musicie mnie zrujnować, tak? Teraz pytanie, jak mam to ustawić? Nigdzie się nie będzie mieścić. Dobra, już wiem jak. Bardzo w chaotyczny sposób. A fajna premia, 56 sztuk. Masz tutaj 56 dolarów, spadaj. <laughs> Najlepsza premia ever, panie. Najlepsza premia ever. Okej. To nie musiałem aż tak się zabudowywać. Okej, przydałby mi się tutaj na L. Weźmy mu, dajmy awans. Nie, zrobiłem windę. No, peszek. Będą 3. Tak. Czy zrobić to? Nie, zrobię to tak. Dziewiąte piętro na głowę. I trójka ma problem z L. Ale tu jest problem tak naprawdę z żarciem? Gdzie tu mamy kuchnię? Tu. Bo tutaj by zeszli, gdyby byłoby jedzenie. Więcej na L. Więcej na L. A, nie, to jest inny problem. Typowy. Dobra, mamy to załatwione już. Teraz potrzebuję pokoju na L. Gdzieś postawić. Tu mogłoby być, ale potrzebuję... No nie, to jest... No, idź sobie. Idź pan w H. Balkonik. I pokój na L. I jeszcze internety chcą. A tutaj mam wszystkie pokoje zajęte z powodu tego, że są kafejki internetowych. O, rozbudowana na maksimum. A nie, aha, no tak. To jest głupek. To dobrze zbudowałem windy.
Ale nie zbuduję pokoju już na L. Nie zbuduję ani jednego. Ale zaraz, a dobra, to uratowało mnie. Zostaje tylko balkoniki. Okej, żarcie jest. To dorobimy, żeby było też droższe. O nie, ty pani balkonikowa se idzie. Tu się nie da zbudować balkoników, wy macie dziwne potrzeby. Okej, czy są tu jakieś potrzeby? Nie, sauna, prańsko jest. Dobra, to zbudujemy po prostu więcej do prańska. Spokojnie, mam 2 na 10, to jest nic. Jak na ten poziom już. Są tu jakieś potrzeby? Internety, prańsko. Internety zbudujemy na maksimum, żeby w razie. A tu też internety, dobra. Wszyscy głównie kafejek internetowe nagle są. Okej, jak co, to rozbuduję po prostu je do maksimum. Dobra. Tylko sobie musicie tam tylko podjechać. Tu też już jest zbudowane na maksimum. Tu nie ma aż takich potrzeb, zauważyłem, jeżeli chodzi o kafejki internetowe. Mogę co najwyżej tylko już rozwijać samych panie kierowniku. Okay, mam do 10 poziomu. Zaś kolejny pokój na L. Jak to wygląda? 29 dni? 2. Nie wiem, czy poczekałem jeszcze 2 dni. A nic tu nie zrobię, bo ja muszę... Tak jakby ja mam w ogóle pionowe. Bo będzie wtedy tu, tu. Coś takiego. Inaczej się nie da. I wtedy mogę zbudować kolejny, ale jest za mało many. Bo inaczej to tak wygląda. A, w sensie tego, a tak, prańsko jest wymagane. A nie, ktoś musi wziąć to prańsko wpierw. To weźmy sobie kolejnego gościa.
Oni są płaski, oni są... A nie, to zaraz się zwolni. Dlatego. Zapomniałem w ogóle o tym. Teraz już rozumiem. Dlaczego nie można zbudować. Nieważne, skończyliśmy. Completed the New York level. Tak, koniec. Jest. Po co się w ogóle zastanawiałem. Okej, mamy poziom. To co? Idziemy tu. Musimy iść tu. Vancouver blokowaliśmy. Okej, dobrze. Myśmy poszli to, tak, Nowy Jork zrobiony. Ta Nebraska, którą muszę zrobić, bo inaczej nie przejdziemy dalej, ale mamy Vancouver, dobra. Potem pójdziemy tędy, tędy, nie? Okej, no to co, lecimy, bo to jest chyba jedyna rzecz, którą nie mam. O Boże, widać Europę, a? Dobra. To chodźmy na Vancouver. Zima w tym roku jest ostra, przygotuj się na nagłe zmiany temperatury i nie zapomnij budować więcej saun dla twoich gości, by mogli się rozgrzać. Okej, to mamy, zaczynamy od wygodnego. I winda po tej stronie. Zobaczymy, jacy ludzie przyjdą wpierw. Oczywiście musimy zbudować parking w pierwszej kolejności, podstawowy. Żarcie. Kafejka internetowa też będzie. Oczywiście, co wybiorą? Najgłupszy pokój. O i pionowy. Pionowy będzie tutaj. Płaski na 2. To już muszę piętro wyżej niestety. Pionowy jak jamnik. I pokrętny pokój. Pokój na L. Tak, pokój na L to mogę postawić tu. Taki pokój mogę wstawić tu. Ale my potrzebujemy saun, więc już sauny wstawimy.
Okej, widzę, że mogę kolejny pokój na L ustawić. Weźmy tu balkonik. Oj. O tak. I tu musimy, żeby nie popełnić tego samego błędu, robić jak Niki, pionowe pokoje. Potrzebuję też i płaskich. Weźmy dwa od razu. Patrela muszę z ten... Chyba żarcie mamy, saunę ma... O, they are freezing. Muszę dyrektorów wrzucać. Muszę też mieć dodatkową panią sprzątającą. Czego mi brakuje? Prańska. Tak, prańska nie ma. Żarcie jest, sauna jest, prańsko nie ma. I kafejek internetowych też nie ma. Git, bo poziom pierwszy jest też dość. They are freezing. Dobrze, że mnie to powstrzymało. I kafejka internetowa. A tu zrobimy sobie pokój na L od razu i jedna winda. Doskonale. Pierwszą falę od razu mamy ukończoną. Zarąbiście. Będą pieniążki. No, fajny ten Vancouver będzie. Okej. No tak, bo będę powolutku rozwijał też naszego tutaj. Czy nie mam jeszcze jakichś takich potrzeb, widzę. Na L nie potrzebuję. Zaraz się zwolni i tak. Będziemy tylko go powoli rozwijać. Dużo jest na poziomie czwartym pokoi. Już nie zarabiamy tyle.
No, ten trzeci <laughs> był ważny. Dyro tej. No, na trzecim będzie wtedy wrzucał do tego pokoju na L. Piąty też by się przydał. Pokój na L. A, to trzeba poczekać. Ten pokój jeszcze nie jest zajmowany, ale już wiecie, no. Jak ja zawsze przezorny, dobrze być ubezpieczony. Jak poprzednio źle skonstruowałem poprzedni w Nowym Jorku. No to był problem. No teraz jest problem z windą, jej pojemnością. A mi nie stać na nic teraz. Możemy tylko stać, patrzeć, jak się hotel rozwija. Przepięknie oczywiście, jak zawsze. Więc gites, majonezos, el sosos. I kierownikowi będę dawał tylko więcej pieniędzy. Nie mają potrzeb w ogóle na razie. Nie robią prańska, nie zamawiają żarcia. Nie idą do sauny. Nie idą do kafejki. To dobrze w sumie. Może później to będzie ważne. Więc tak naprawdę poczekamy, pozbieramy sobie hajs na windę. Ewentualnie jakieś pokoje, które będzie trzeba w przyszłości dokupić. Albo rozwinąć już obecną windę, albo dokupić nową. Poczekaj, ile taka winda? 800. A, taniej będzie rozwijać powoli tą windę. Była szybsza. Trochę szybsza, trochę pojemniejsza. Albo właśnie zbudować pokój na przykład na U. Jak nie masz pieniędzy. Tak możesz poczekać. No money. To jest taki hotel, w którym non stop mi łażą. Mówię, tak trochę klik, tak on zajmuje się do czwartego pokoju, piątym, szósty, to się zajmuję ja. Zasadniczo powinien mu pojemność trzeba zwiększyć. Okej, druga fala ukończona. Masz tu 50 zł, ciesz się.
I okej, które chcą wziąć. Rozumiem, rozpocznij. Jedziemy dalej. Tu trzeba fajne rzeczy porobić. Na przykład jak widzicie, tutaj sprzątanko jest. Bardzo ważne, o, nie ma parking się już zawali, dopiero. Więc no, pieniążki trzymało się na parking. Pojemność większa. O, już kafejka internetowa jest potrzebna. Okej, to oznacza miganie. Ona to jest to, że zostało spełnione, mam rozumieć. Nie, na razie jest jedna, to, którą nikt nie potrzebuje, więc... No kurde, widziałem to. Widziałem balkonik. O, już sauna jest potrzebna. To weźmy tą saunę, rozwiniemy na drugi poziom. O, i prańsko. Będzie trzeba było rozwinąć to. Przede wszystkim szybkie prańsko. Ale stara baba chce mieć pokój na U. No i zaczyna się tak. Prędkość pościeli. Pionowy jak jamnik, potrzebny pokój na Cito. Pokój na ly. Nie. Nie mam jak. Okej, teraz przynajmniej widzę, co się dzieje. Potrzebuję pokój na ly. Doskonale. I pokój też, ale taki. Nic nie mogę zrobić, dobra. Nie, chcę podnieść tylko jeden. O kurczę, uratuje mnie to.
Udało się. Oczywiście będziemy... Sauna? No to sauna, to sauna. Sauna jest odblokowana. Ludzie chcą... Czekaj, starsza pani musi być. Kurde, wszystko już teraz drogie. Bierz ten piąty poziom. Okej, to jest tylko chwila, ten gościu sobie musi posiedzieć, bo on tam jeszcze jeden dzień to wytrzymie. Okej, głównie saunę, jedna kafejka internetowa, więc to nie ma znaczenia. Okej, to jest tak, tak i tak. To zostanie sobie na później. Okej, <laughs> dzięki kurde, zastrzyk gotówki faktycznie był potrzebny. Ale mi się wydaje, że to będzie idealny moment na zakończenie naszego tutaj odcineczka, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym odcineczku. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się to podobało. Cześć, czołem, pa następnego. Fajnie było, cześć, pa następnego, pa.